Witam wszystkich bardzo serdecznie. Wróżka Fortuna kłania się. Dzisiaj, moi kochani, filmik pod tytułem Co Twoje osoby mają Ci do przekazania. Także za chwileczkę zaczynamy. I oczywiście, moi drodzy, tutaj sobie oczyszczam Palo Santo, także zaczynamy. Na pewno jest pomieszczenie oczyszczone, karty, moi drodzy, i oczywiście wszystko wokół. Także zaczynamy. Co Twoje osoby mają Ci do przekazania? Teraz możecie sobie, moi drodzy, pomyśleć o jakichś osobach. Jednej najpierw, potem drugiej i ja zaczynam. Zobaczymy. Pierwsza osoba, moi kochani, co tutaj ma Ci do przekazania? Twoja pierwsza osoba. Jest jeszcze czas, chwileczkę na pomyślenie, wybranie sobie jakiejś osoby, jednej, potem drugiej. No dobrze, moi drodzy. Także zaczynamy. Co ta osoba ma Ci do przekazania? Ta osoba bardzo jest osobą, która myśli o materii, moi drodzy. To jest osoba, możliwe, że mężczyzna, który myśli, możliwe, że mężczyzna, ale też możesz myśleć o kobiecie na pewno, kochana, albo kochani, możecie myśleć tutaj o mężczyźnie, ale o kobiecie. Ten mężczyzna, jeśli to jest mężczyzna, jeśli to jest kobieta, no to też myślą o sposobie zarabiania pieniędzy, o nieoczekiwanych pieniądzach. Boją się na pewno brać kredytów, boją się złodziejstwa, oszustwa, boją się wszystkich zmian. Możliwe, że boi się ta osoba też ruszyć z miejsca pracy, boi się przeprowadzki, boi się o swoje finanse, też planuje, jeśli to mężczyzna, no to myśli o kobiecie właśnie i wie, że ta osoba tutaj, że ty jesteś kreatywną bardzo osobą, ale boi się o finanse i tutaj albo mężczyzna właśnie boi się o ciebie, albo kobieta boi się o mężczyznę, o to, żeby nie stracić, nie zaciągać kredytów, nie być na przykład tutaj tak naprawdę oszukanym. Boi się zmian, tak? Wszystkiego ta osoba się boi, jest bardzo taka oszczędna ta osoba twoja, jest bardzo dojrzała, ja bym powiedziała, ale bardzo strachliwa. Tak, to jest taka osoba. Dobrze, idźmy dalej.
Tutaj właśnie niezależnie, czy to jest kobieta, czy mężczyzna, chciałaby zaangażowania z tobą. Chciałaby ta osoba tak naprawdę mieszkać z tobą razem albo zrobić coś, żebyście zamieszkali razem. Ta twoja osoba myśli też o tym, żeby nawet pracować razem, żeby mieć z tobą coś wspólnego i możliwe, że z jeszcze jedną młodszą kobietą. Ma to na myśli, chciałby współpracy, mieszkania razem, dobrych relacji. Ta osoba na pewno Cię postrzega jako osobę, która jest bardzo też dojrzała i tak naprawdę podobasz się tej osobie i wizualnie, fizycznie. No tutaj ta osoba może być w tobie zakochana. Czy to mężczyzna, czy kobieta, tak? Może też właśnie chce zamieszkania razem. Tutaj ta twoja osoba też martwi się o starszych członków rodziny. Chciałaby ta osoba spotkań rodzinnych i oczywiście wyjaśnienia, wspólnej podróży, spotkania rodziny. Ta osoba jest bardzo rodzinna, ta osoba dba o starszych członków rodziny, ta osoba myśli, że jest bardzo dojrzała, tak? Myśli być może, że czas na zmiany jednak, choć tych zmian się obawia. O czym najbardziej ta osoba myśli? No mówię, to jest osoba materialna, bardzo myśli o zmaterializowanym świecie, ale tak naprawdę chciałaby mieć pieniądze na prezenty, chciałaby wyższej pensji swojej, zaangażowania, żeby go docenili, czy ją. Ta osoba by chciała być doceniona w pracy, więcej zarabiać, mieć na prezenty. Ta osoba chciałaby wspólnie być może podróżować, spotykać ludzi. I ta osoba bardzo myśli o tobie i o rodzinie. To jest osoba bardzo rodzinna, <clears throat> spokojna, potrzebuje rozwoju ten ktoś, tak? Także tutaj myśli o rodzinie, o materii głównie i o tym, żeby tak naprawdę być szczęśliwym. No dobrze. Ta osoba bardzo ładnie tutaj myśli o tobie, dobrze. Podobasz się, może być zakochana w tobie, może tak naprawdę chciałaby ci rzucić świat do nóg, do stóp, jak to się mówi, dobrze.
Teraz druga osoba. Myślmy, moi drodzy, o drugiej osobie. Co ta twoja osoba, o której myślisz w tej chwili, chciałaby ci przekazać? Dobra. Zobaczymy, czy to kobieta, czy mężczyzna. O, raczej mężczyzna. Też, dobra. Tutaj ta osoba, no wydaje mi się, że to raczej mężczyzna też, ale to może być również kobieta. Tutaj ta osoba chciałaby Ci przekazać tak naprawdę, że ma problemy, tak jak gdyby straciła energię do pracy. Że jest w takim momencie, może jakieś ma problemy zdrowotne, trochę jakieś wymówienie z pracy może otrzymała ta osoba, jest może troszeczkę zagubiona. Ciebie podziwia za Twoją komunikację, za Twoją pracę ta osoba. Ta osoba zagubiła się troszeczkę właśnie w świecie zawodowym, ale też nie może ruszyć z miejsca. Energia tej osoby stoi w miejscu. Ta osoba chciałaby większego kontaktu, komunikowania się z ludźmi, ale też z tobą. Ta osoba myśli o wysłaniu ci może wiadomości. Ta osoba chciałaby się z tobą skomunikować, ponieważ no tutaj jest ta osoba bardzo pogrążona w smutku, czuje się uwięziona. To jest spowodowane brakiem rozwoju, brakiem pracy, brakiem finansów. Możliwe, że ta osoba, niezależnie kto to tam jest, czy kobieta, czy mężczyzna, ta osoba chciałaby być może uzyskać od ciebie jakiejś albo propozycji finansowej, może pożyczki, czegoś nowego. Ta osoba liczy na ciebie, tak. Tutaj wie, że ta osoba tak naprawdę no nie jest w stanie teraz przebić się w świecie pracy, w świecie zawodowym. Jest uwięziona, potrzebuje pieniędzy jakichś takich nieoczekiwanych. Możliwe, że liczy też na ciebie w pewnym sensie, że ty udzielisz jakiejś dobrej rady, wskazówki, bądź też nawet i zaciągniesz kredyt albo, no nie wiem, coś tutaj tej osobie powinnaś albo powinieneś przekazać.
Ta osoba też myśli o tobie, że dużo spraw ukrywasz. Ta osoba też myśli, że ukrywasz dużo spraw swoich prywatnych, ale też i zawodowych, nie mówisz wszystkiego. I tak naprawdę myśli, że w twoim życiu są nie wiadomo bodajże jakie zmiany. Także ta osoba to by ci chciała przekazać, że tak naprawdę ty nie mówisz wszystkiego, tak? I jesteś osobą bardzo taką, która trzyma tajemnicę, tajemniczą, tak? I wiele spraw pozmieniało się w życiu u ciebie. Ta osoba też chciałaby ci przekazać, że chciałaby się spotkać z tobą, chciałaby zmiany. I też możliwe, że ta zmiana polegałaby właśnie na tym, żebyś zmieniła albo zmienił miejsce zamieszkania, że tutaj chodzi tak naprawdę o to, żeby ta osoba miała ciebie przy sobie, bliżej, ale też żeby w końcu coś tak naprawdę się zmieniło w waszych relacjach. Ta osoba chciałaby tak naprawdę możliwe, żebyś w końcu spojrzał na tą osobę poważniej. I tutaj być może też chodzi o to, że twoja tajemnicza osoba chciałaby wspólnie z tobą tak naprawdę mieć jakieś podpisywanie dokumentów. Możliwe, że chodzi o wspólną firmę, ona to ukrywa. Możliwe, żeby chciała właśnie wspólnie coś z tobą założyć, tak? Że tutaj by chciała takiej zmiany, żebyś była bliżej tej osoby i żeby wspólnie coś poprowadzić, tak? Na przykład jakiś biznes albo też podpisać jakieś dokumenty. No tak to wychodzi, moi drodzy. Ja myślę, że tutaj ta druga osoba też bardzo liczy na ciebie i na co najbardziej liczy ta osoba?
Na jakieś poprawy losu, poprawy finansów, na spotkania z tobą ta osoba liczy. Na jakieś rozliczenia również z tobą być może. Na współpracę, a nawet też i miłość. Także to są takie dwie osoby. To może być i miłość taka przyjacielska, braterska czy siostrzana, czy też partnerska. Także tak to ogólnie ja to ujęłam. Dziękuję bardzo serdecznie, kochani, i do usłyszenia w kolejnych filmach.